I sam!
Mamo nie sprzątaj, mamo, mamo nie sprzątaj, a Amazing pozamiatał.
Jesteś sam!
Nieprawda, ja też tam najdami zabiłem. O, o. O kurwa!
Nie! Nie!
Nie!
Proszę!
Nie. I will survive. Nie wychylaj, nie wychylaj.
Żyj!
Plecy, plecy, plecy. Dziurka, dziurka w, w półce, dziurka w półce.
Dziurka w szafie.
<laughs> Dziurka w szafie.
Dobra, ja wychodzę, kurwa.
Tak zwana serilka troszeczkę. Zagładka.
Zagładka. Zamiast serilka to powinniśmy mówić właśnie zagładka, bo to jest śmieszne.
A serilka nie jest śmieszna?
No serila też jest...
Seri serilka jest O G, rozumiesz?
Ale serila to brzmi jak kurwa jakiś po meksykańsku coś.
Serila!
Jakieś, jakieś takie kurwa jedze, jedzenie takie, nie? Sprzedają kurwa jakieś gorące, gorące, gorące serila.
Puta madre, Serila!
Miesiany, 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 miesiany. Oła, umarłem.
Jesteś sam? Barney jest z tobą.
A mi robi <laughs> light skin stare. O, o sobie.
<laughs> No, Barney jest troszeczkę taki, wiesz, figofago.
Robi dry humping teraz. No, zniknęły wieżyczki.
No nie masz życia, kurwa, dali.
Jestem osrany, nie? O kurwa.
O kur...
Bo się musi ekran kurwa trząść, jakby, nie, to było jakieś trzęsienie ziemi.
No bo generator rozjebałem.
No i chuj mnie to obchodzi.
Ty, tłumik zdjął, supresor. Tłumik zdjął na, na dachu. Idziemy. Jakiś na dach.
Bo nie ma co z nimi walczyć, trzeba spierdalać.
Fuj ich idzie, fuj ich idzie.
Jakiś na dach. Gdzie się na dach idzie?
Przeładowuję. Ja nie wiem, ja nie wiem, ja nie wiem.
Gdzieś, gdzie się na dach idzie?
Pomocy, pomocy, ja wiem jak exit tu jest, kurwa, exit sign, tylko trzeba się, kurwa, przedrzeć przez te kurewki tu.
O.
Help me, help me. Zajebałem bombę tam.
Jak ten Nate nic nie zabił?
Jezu, zajebałem bombę tam. To jest zwany penis. Przekreślony.
<laughs>
No co wy piszecie? To nie jest penis żaden.
No bo Barniego zabiją zaraz.
Nie.
No i chuj. Barney, ty kurwa jebana.
Barnold jest idiotą.
Wyjebaliśmy się wszyscy?
Nie, Barney się wyjebał.
Nie, bo Barnold jest idiotą.
Kurwa, o, będę biegł kurwa na, na, na gości.
Arnold. Antoni. To patrz, ja mam powiem, gdzie kurwa się kampić, nie? Wchodzisz tu do góry, kurwa, i ich napierdalasz.
O!
Wchodzisz do góry, zeskoczył na dół i się wyjebał. No kurwa, i Barney się teraz wyjebie, bo jest kurwa na dole, widzisz tą kurwę jebaną?
<laughs> Nie! Ja rzuciłem najda i się eks, eks, eksplodowałem się.
No chodź tu, idioto. I czemu dwóch Barneyów?
Masz dwóch Barnich. <laughs> To jest kurwa.
Ej, właśnie, coś mi nie pasowało.
Dala, dali, dawaj chuć, kurwa.
Coś mi nie pasowało, że jest dwóch, kurwa, chłop.
Skopiowali ci skurwysyny. To taki...
Gdzie on?
Tak w Naruto zajebał jakiś ten.
Shadow Clone Jitsu, kurwa, coś się nazywa.
No Jezu, kurwa odrzucam tego najda, kurwa Gorgon debilu, mógłbyś kurwa odrzucać tego najda na dalej niż dwa metry?
Właśnie ja mam problem, że on rzuca, kurwa, na osiemdziesiąt metrów. Ja pierdolę, ale łoje.
Ale jak złapiesz najda w locie i chcesz go odrzucić, to już nie rzuca daleko.
O, no, jest kurwa idiotą.
No i tędy idziemy teraz, z Barneyami.
Ups. Hopper mnie zabił.
Rzuć to.
Kurwa, Minecraft Hopper mnie wciągnął.
Skoczek tak zwany mnie zabił, kurwa.
Cofnę się po tego. O. Chodźcie. Chodźcie ze mną.
Mamy doktora w napierdalaniu kombinatu.
To debilu.
<laughs> No.
A jak prawym klikam, to rzucą tak lekko.
Rozkład. Rozkład jazdy, jazda z kurwami. To naprawdę się dopiero teraz dowiedziałeś, że tak to działa?
Właśnie, kurwa, nie, nie używałem tego nigdy. Kurwa, rucha mnie!
Wydaje mi się, że w większości gier tak jest, że prawym się lekko rzuca, a lewym
On
To jest...
kliknąłeś moc.
mnie rucha w dupę.
Jest tak zwanym Counter Strike, Counter Strike.
Ej, działko, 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 działko. Nara. <laughs>
Nie, Barneya strzela. O kurwa.
M P pięć K będzie dobra.
M P pięć K.
A wiesz, czy to jest skrót, kurwa, K?
Nie wiem.
Kompakt.
Karabin. S.
Nie, od, od, od kurz. Kurz z niemieckiego oznacza krótki.
No, your dick is kurz. <laughs>
<laughs>
Wyłączam nagrywanie, już nic z wami nie nagrywam już.
I think, I think uderzyłem w czu...
Nie.
Co? Tipozuje chłop.
Przeładowy- przeładowywanie trwa kurwa milion lat, a oni zdążą mi zładować dwa magazynki w dupę. Granat, uwaga! Dobra, Blumen, dobrze się ruszyłeś za, za tego kontenerowca.
No proste. Ja raszuję.
Zobacz, jak cytadela jest blisko. Jezu. Idziemy powoli do niej.
No i ci wyjebie, nie? Cytadele ci wywali.
Bomba, bomba! Rakietiren, rakietiren w niego!
<laughs> Wyjebał się.
Dobra, Stinger, kurwa, Javelin jak na Ukrainie. Chowaj go.
Rakietiren, rakietiren!
Ej, widzę chłopa, co napierdala.
Widzicie go?
Ale wyrwał, ale...
Rakietiren, ty chrosiren, kurwa, pik, pik, pik.
Rakieta jest.
Jak leci, kurwa, jak rakieta leci.
Gdzie jest pudło?
Rakieta.
Tu. Jebnie!
O!
Jebło! Leci!
O, ale się, ale się rozpękł, kurwa, na części.
Strider, Strider, pomóż naszym, pomóż naszym!
Kurwa, co to za ohydne gówno.
To pająk.
Już walczyliśmy z tym gównem chyba przedtem.
A to wypierdoli się, czy nie?
A, to, to jest tanki, ale się wyjebie.
On ucieka, pa, on ucieka, bo maloła.
Jaka dziwka.
Dobra, go dalej, go dalej.
Combine Elite.
Go, go, nigger Rangers.
O, nie. Co? Gdzie mam iść dalej? Ja nie wiem, gdzie mam iść. Nie wiem, gdzie mam iść.
Tu, zaraz się otworzy, zaraz się otworzy, spokojnie.
Bardold pomoże.
Nie, nie, może kolejny przyleciał.
On jakiś czołg ma? Co tak kurde jest? Jakiś łódź.
Zapraszamy na premierę.
Zapraszam do zabawy, awy, awy, awy.
O!
Bryski toilet goni mnie.
Coś to czujesz, chłopczyku?
Pa, i teraz nie będą z tego łupać, kurwy.
Czemu jest tak ciemno na tym dachu? Nie rozumiem. Ale rzuciłem najdzika tam. Oh my... A, jeden umarł. Nie, to jest popsute.
Rzucaj nejdy, rzucaj nejdy.
Kurwa, co te nejdy robią?
Idą, idą.
Nie, J B L-a rzuciłem.
J B L-ek. Ten slang, kurwa, nasz jest cudowny w tym. Czy Half-Life.
No J B L.
Jakie są jeszcze słówka? Jest J B L, co jest jeszcze?
Nic, tylko jest J B L.
No.
Naszym slangiem.
O, te pomnę. Teraz to nie przypomnę.
No, co tutaj?
Nie przypomnę co to jest.
No, tak samo z siebie to wychodzi.
Cebulka, cebulka jeszcze.
Wszyscy bulka.
No jest cebula, no.
Ale mnie kurwa wykrzywia to już ja zdycham. A gdzie musiałem to we dwóch kończyć?
Ej, chodź chwilę. Stój w miejscu, kurwa.
Take this, take this medkit. Take this medkit. Ale, ale dry humping. O, sześćdziesiąt dziewięć K P. Take this medkit. O, przytawkuję zaraz, nie? Z czego kolana domkniesz.
Overdosing. Fentanyl mi tam podaje, kurwa.
No, tak zwany troll, malutki trolling tak zwany robię. Ej, typ, wypierdalaj.
Nie, to jest kobieta. Tłumik wyłączyli i otwarli bramę?
No wiem.
Nieźle.
Supresor to było od tego, że się można ruchać i jedziecie.
Nie mam, nie mam rakiety, nie mam rakiety, nie mam rakiety.
Ja mam.
Można wsiąść do gówna?
Dobra, robisz tak.
Zdychaj, kurwo. Kurwa, jakie bączki!
Kurwa, co te rakiety? O kurwa, co zrobił? Skibidi toilet na zawsze.
Zajebał nam furą, kurwa, skurwysyn.
Nie, to jest jak czołg z gry Zostać cztery śmierć.
Tam jest idzie drugi, nie.
Spokojnie.
<laughs> Ostać cztery.
Ty co, jak tańczy? O, umarł.
Pięć. Dead.
Ja pierdolę, to jest dosłownie jak w, w tym, w nurkach piekielnych. Piekłu nurkach.
Skąd ja amunicję
Hej, hej.
O kurwa.
wezmę, bo ja nie mogę. Coś jebło.
No bo ten Strider jeszcze strzela, taki specjalny atak ma, uważaj.
No kurwa, kto za mną podąża?
Medkita ci chcę dać, no!
<laughs> Ja nie potrzebuję. Chcę go zabić? Ała! My god. My god. Ach, tam jest dwóch! Dobra, nie chcę mi się kurwa marnować na niego rakiet. A zabiłem Stridera, dobra. A, bo my tu idziemy, tak? A oni tu są.
Go, go, go! Nie tu, nie tu.
A, drzwi, które tu były, zniknęły już.
O, którędy, kurwa, którędy?
Cała ulica jebła.
Nie wiem właśnie.
A tam się respią
Tu.
Tutaj, tutaj.
przeciwnicy, no.
Trzeba się cofnąć. Chodźcie, chodźcie.
Dead tu ludzie nasi, nie.
Gdzie mamy kurwa iść?
Musieli niestety ponieść śmierć w walce bohaterskiej.
O, tu jest ammo!
Co on robi, co on robi?
Rakiety! Ej, rakiety są na mnie! Kurwa, strzelamy! Jebać Stridera! O kurwa, ale zajebał orbitala w kogoś. O.
Umarłem. O.
Wyjebał mi.
A ma... Blumen, chowaj się.
Jesteś sam.
Chowaj się. Chowaj się. Chowaj się.
Ej, kliknij lewy przycisk myszy.
O.
Kto mnie słyszy? Jest, ale śmiesznie jęknął, kurde.
Jak zombie.
No, wszyscy to mają te same dźwięki. Ta gra jest po prostu indie company, nie? Low budget, itp. itp. Jak dobrze, że mamy nieskończony zapas rakiet. Tak byśmy przegrali tą walkę. Czemu, czemu rebelianci od początku?
Leży. E, pomocy! Dead! Ej, jaki setup, pa! Kurwa, taki to pożyje, nie?
Kurwa. Dwa kompy?
No, lepiej chodzi.
Klawiaturka, ale bez myszki.
No, te, ten komputer odpali Tarkowa płynnie. W nawiasie to
No.
No, tylko ten.
niemożliwe.
Dwa procki.
Nie ma innego kompa, nie?
dziesięć procent, dziesięć procent różnicy na streetsach. O kurwa, ale poszła kula.
Level change.
Jezu.
Ura!
Musiałem obrzędy przejść. O!
Prawie się spermowałem.
Słyszałem jęki. O kurwa, uciekamy, Strider za nami!
Plecy biegnij!
Lewo, lewo, lewo!
Nie mogę, nie mam staminy. Musicie beze mnie kontynuować.
Typy!
Pierdol, kurwa.
Ale kurwa z digla napierdala.
Uwaga, Nate!
Kurwa, co to jest?
To bomby wy wyrzuca.
City Stunner. Była City Bomber, kurwa, Una Bomber.
Nie! Góra.
Ja by się tam weszli.
Biegnę, biegnę.
Kurwa. O, tutaj.
Kurwa, ile ich tu jest?
Never gonna break my stride. Never gonna hold me.
Level change!
Ale... Jakie to było fast.
Never gonna hump me.
That was fast. That was fast.
That was fast, that was fast indeed. Yeah, indeed, it was very fast.
Mam trzysta F P S-ów.
Jesteś upośledzony.
trzysta mam też w szklance.
Jestem. Jestem też śpiący.
Już do końca lecimy z tą gierką, co?
High ground! Musimy dziewięćdziesiąt skrankować. To by nam nic nie zrobił. I don't feel anything enemy.
Rajdnąłem się.
Straszna muzyka.
Jezu. O kurwa, Strider. Ja tam nie chcę iść. Gdzie mam iść?
Gdzie się idzie teraz? Tu.
Strider chodzi, uwaga.
Dół, dół, dół.
Moje jelita.
Mam zero hapsa.
Chodź, nie cię.
No, Strider.
Nie!
Masz apteczkę.
O kurwa, wyjebał auto chłop. Nie, nie mogę wyjść.
Wycofał się, wycofał się, wycofał się Nubichi. Drugi, drugi! Nie!
No.
On go zabił dłonią.
Zgniótł mnie. Zgniótł mnie.
Nie!
Jaki charge attack zrobił. Dobra, my idziemy dalej. Niestety. Niestety, ale ten użytkownik musi zostać. O kurwa!
Ała, są autem, auto mi jebło, nie.
I auto mnie gniecie. Cały magazynek przyjął. Typowe.
Typical, typical tak zwana.
Może mieć człowiek, kurwa...
Nie, jebnie!
O.
Nie kłamał, jebło.
Nie mam nogi.
Ale się kurwa wczuł.
<laughs> Nogi to chyba twoje najmniejsze, najmniejsze z twoich utrapień w tym momencie.
I'm hit! I'm hit!
To nasie, do swoich napierdalam, to niezły jestem.
Healuję, healuję.
Nie zarzucił chyba. O kurwa.
Podejdź, podejdź, nie!
Dzięki.
Nie, admin mnie napierdala.
A Mazi to jest taki człowiek, że z nim można konie kraść, nie? Jak to się mówi. O kurwa! Ja pierdolę.
Jak?
Jakie kombo zajebał.
No to <laughs> wykrakałem trochę chyba.
Ale ult. <laughs>
<laughs>
Przypierdolił laserem jakimś potężnym.
Triple kill. I od nowa.
Triple, triple kill w drużynie przeciwnej.
Potrójne zabójstwo w drużynie przeciwnej.
Ta gra to jest Dark Souls, kurwa, wśród Half-Life'ów. Jest to typiczne, nie?
Ale jest, jest, jest czyściutko tutaj w tym, w tym etapie jest czyściutko.
Typiczne. Cafe Baltic? Czekaj, Baltic? Czyli to się w Polsce dzieje?
Mhm, mhm, nad morzem, dlatego rybka kosztuje dziesięć tysięcy fałdolców.
No. No, czyli City siedemnaście to jest Gdańsk inaczej. Ja pierdolę, ale teoria.
Wszystko się zgadza.
Nie, Nejda rzucił.
Nejdy, nejdy, uwaga.
No, healuj mnie, su...
Każdy wie, że Morze Bałtyckie to tylko, tylko Polska nad nim leży.
No tak.
No tak.
Ale rozdałem banie, kurwa, jak K N S w najlepszych latach.
O. Oho, oho.
To nie tak, że ktoś Kennedy'emu <laughs> rozdał.
O.
K N S, nie Kennedy, kurwa.
Where's your head at? <laughs> C I A się pyta.
Where's your head up?
C I A się pyta, gdzie jest twoja głowa? Nie mogę kurwa trafić, no.
Widziałem?
Albo ten Deagle jest kurwa niecelny. Albo nie wiem, kurwa, co wiem.
Ty odrzucił najda chłop.
Ile najdów?
Jak mam tam kurwa wejść?
Outbreak, outbreak, outbreak.
Jak mamy tam zagościć do nich?
To nie tam, to nie tam trzeba iść. Nie wiem, gdzie trzeba iść.
Nie wie, on nie wie. To jest koniec. Behind you.
Wszystko u mnie gra jak Fortnite. Dla ciebie to mogło być no life.
Brawo.
Zaklaskałbym sam sobie, jakbym mógł.
Nie, spadłem i mnie wyjebał na
Umarłem.
Tego się nie da, kurwa, prze...
Klasy się wyjebali wszyscy, kurwa.
Przecież kurwa ta gra wymaga jakiś pojebany parkour. Ja nie wierzę, że te boomery kurwa co grały czterdzieści lat temu w tą grę, to oni to ogarniali. Nie ma chuja.
Ogarniali. Ogarniali to. Autentycznie.
Nie.
Po prostu my gramy na jakimś hard mode, kurwa, bo jest nas trzech, kurwa, na synergy. To od razu oznacza, że musi być, kurwa, poziom trudności większy niż hard, kurwa, w Half-Life'ie.
Trzech typów to trzeba napierdalać osiemdziesiąt razy kurwa w chłopa.
No tak. No to jest realistyczny tryb, tak?
Mm.
W takim razie jesteś...
Ma to sensację, ma to sensację.
Jesteś tego, jesteś re rebel tak zwany i się napierdalasz z kombajnem, są jakieś zajebiste army.
No oni chyba bólu nie czują.
O, granate!
Przeładowuję.
I się respią w nieskończoność, nie? Rurę podniosłem. Ua.
Rury.
Rura. Rura!
Rura, rura.
Rura! Rura musi jebać!